W dwa tysiące drugim roku PESA zaprezentowała model autobusu szynowego opartego na parametrach wagonu sto dwadzieścia A o numerach S A sto sześć zero zero jeden. Typ dwieście czternaście M oparty jest na dwóch wózkach dwuosiowych w układzie B dwa. Szynobusy tego typu posiadają dwie pary drzwi. Strefa pasażerska jest zarówno nisko, jak i wysokopodłogowa. W tej pierwszej mieści się toaleta. W dwa tysiące trzecim roku powstały egzemplarze S A sto sześć o numerach inwentarzowych od zero zero dwa do zero dziewiętnaście. Różniły się one od prototypu między innymi wzorem tapicerki. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego wyprodukowano trzynaście egzemplarzy S A sto trzy typu dwieście czternaście M A, które różniły się od S A sto sześć typem silnika. Od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące piętnastego roku PESA oraz Z N T K Mińsk Mazowiecki wyprodukowały łącznie dwadzieścia cztery szynobusy S A sto trzydzieści pięć typu dwieście czternaście M B, lecz w nowym designie i z innym typem silnika.